To trzecia edycja wydarzenia Cześć Pies, poświęcona świadomej adopcji i wszystkim sprawom związanym z posiadaniem zwierzaka. Skupiamy się na psach. Co można tutaj zobaczyć? Przede wszystkim oglądamy pieski ze schroniska, ponieważ impreza jest organizowana we współpracy z Chorzowskim Schroniskiem dla Zwierząt.
Główną naszą ideą tutaj w tym wydarzeniu jest prezentacja piesków ze schroniska, danie im szansy, żeby znalazły kochających właścicieli. No chcemy przede wszystkim e, tak pokazać nasze starsze pieski, naszych seniorów, no bo no nie ukrywajmy, mają one mniejsze szanse na adopcję. Więc chcemy tutaj tak po kolei będziemy prezentować nasze seniorki.
Bardzo dziękuję organizatorom tego spotkania e, za to, że mnie zaprosili. Jak wiadomo, ja jestem też sama posiadaczką psa. E, Realizowałam projekty związane z, co prawda, pr- psami pracującymi, bo to były psy pracujące w policji, więc tym niemniej miło mi, że takie zdarzenia mają miejsce, bo nie ma nic fajniejszego niż psiaki, które po prostu dzięki takim, takim wydarzeniom znajdą miejsce, znajdą swojego towarzysza dwunożnego i od teraz będą czuły się potrzebne, kochane, zaopiekowane. Więc e, wielki, wielki szacunek dla ludzi, którzy po prostu tutaj e, zorganizowali to, którzy pracują w, zarówno w schronisku, jak również są wolontariuszami.
Odbędą się trzy pokazy psów schroniskowych, łącznie będzie to dziewięć psów. W poprzednich dwóch edycjach udało się znaleźć opiekunów dla niektórych z nich, także cieszymy się bardzo, że mogliśmy się do takiego działania przyczynić. Dlaczego we współpracy ze schroniskiem? Wydaje nam się, że przede wszystkim schronisko jako to najbardziej doświadczona instytucja wie, czego psom jest potrzeba, mają rozległe kontakty, dlatego też udało nam się pozyskać do tej imprezy, do tego wydarzenia mnóstwo fachowców.
Mamy też trochę też na uwadze, że to spotkanie też ma być troszeczkę dla ludzi, którzy na przykład mają problemy ze swoimi psiakami, chcieliby prosić o jakąś poradę, pomoc, to my też po to tu jesteśmy.
Przede wszystkim odbywają się panele e, takie właśnie specjalistyczne dotyczące e, zachowania psów e, problematycznych, zachowania psów w mieście, e, psich psychologów, psich behawiorystów. Będziemy pokazywać, jak e, pracują psy wyspecjalizowane, psy policyjne. Będzie można sobie tutaj zrobić na warsztatach maty węchowe, maty takie ze smaczkami, które troszeczkę nasze psy zajmują na jakiś czas i pozwalają im się po prostu samym, samym bawić.
Można sobie zrobić tutaj szarpak, można skorzystać z usług groomera, można przynieść zabawki, którymi już nie bawi się nasz pies, a które jeszcze nie są na tyle zniszczone, że może, mogą posłużyć innym, ale też jakieś wyposażenie, szelki, smycze, które, którymi chcielibyśmy się wymienić lub które chcielibyśmy oddać. Są też warsztaty dla dzieci. No i co? I na koniec imprezy będziemy wybierać jeszcze psiego mistera i psią mis. Będzie głosować publiczność. Także myślę, że impreza przede wszystkim kształtuje świadomość tego, jak jesteśmy, jak zwierzęta ważne są dla nas, jak my jesteśmy ważni dla nich, aby o nich pamiętać i jak bardzo zwierzak przygarnięty do domu może zmienić nasze życie.